Hej, ja jestem Kasaya i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims 4. Dzisiaj nadszedł czas na remont, tak? Zajmujemy się dzisiaj remontem, no tutaj tego, w sumie, nie tylko tego fragmentu, bo chciałam pokoje przenieść chłopakom na górę, więc pomyślałam sobie, że możemy zrobić tutaj coś typu pracownię, w której będzie właśnie sztaluga, ta bieżnia, która wkurza stojąc na tarasie. <laughs> Także myślę, że coś takiego pokombinujemy. Dobra, i czekajcie, co możemy tutaj zostawić? Tak właściwie... Pewność siebie, dobra. Tylko ten obraz jest taki senie. Taki właśnie średni, ale dobra, zostawmy go na razie. Dobra, wiecie co, wezmę do wyposażenia. I tu był gdzieś jeszcze jeden, ten? Tak. Okej, a reszta... Chociaż biurka mogłyby zostać. Bo to, tak prawdę mówiąc, nie przeszkadza. Ale reszta może, myślę, że wylecieć. O proszę, teraz tę ściankę w ogóle też musimy rozwalić. Bo musimy jakoś tutaj wcisnąć w ogóle schody. O, czekajcie. O nie to. Jeszcze chłopakom muszę schować... O. Ich sprzęty. Dobra, to te firaneczki, czy tam zasłony, chyba stąd wylatują. No i chyba te będą musiały tutaj wskoczyć. Tak mi się wydaje. I myślę, że możemy pozbyć się też tej ścianki. Tej tu. O. I tak właściwie to możemy podłogę zmienić na tą. I zastanawiam się, czy nie zrezygnować z tej ścianki. Bo ona teraz tutaj jest trochę zbędna. Czekajcie, może najpierw postawimy schody. Jakie tu będą pasowały? No w sumie takie mogą być takie najzwyklejsze. Aha, bo musimy usunąć dach. O nie. I zaś będzie mnie czekała budowa dachu. Czekajcie, jak się go usuwa. Po prostu tak? Okej. Dobra. No to najgorzej. Najgorzej. Dobra. I tak. Gdzie mogłyby stać schody? Tak, żeby one nie wadziły. A jeśli jakoś da... O. Ale czy to jest sens je tak wydziwiać?
Chyba nie. Myślę, że mogłyby być takie proste, ale chyba w tę stronę. Tak mi się wydaje, że będą lepiej. O, tak. Co to za lustro? Dlaczego się przeniosło na tamtą stronę? <laughs> Okej, nie wnikam. Kurczę, blaszka. A może jednak je zakręcimy trochę? Tylko ja bym chciała... A może inaczej, wiecie co? Czekajcie, ja się już trochę pogubiłam w tych zakrętach tutaj. Musimy sobie je odwrócić chyba najpierw tak. I jak ja je chciałam? Aha, tę stronę. Tak. I teraz tak. O. I tu w ten kącik wpasują się, nie? No może jak ta ścianka byłaby troszkę... A jakby je... Aha. To się muszę przesunąć. Czemu teraz się nie da? O, dobra, teraz się da. Okej, dobra, dobra. To może coś takiego. O, i one się tutaj teraz fajnie wpasowały. Możemy sobie dać barierkę. Tylko jaka będzie pasowała? Teraz najgorzej z dopasowaniem koloru. Chociaż jakaś czarna mogła... Nie, dobra, jednak nie. <laughs> Jednak nie. Nie wiem, takie coś. Może? Tu zostawimy lampkę i musimy ścianę w ogóle tutaj zmienić też. Okej. No i dobra, i tutaj możemy te bieżnie przerzucić sobie. Myślę, że nie będzie problemu. Ale nie wiem, w którą stronę. Czy tak po prostu? A nie, oni tam nie wejdą teraz. Nie lubię, jak tak w zasłonie, dobra. Chyba coś takiego. I teraz... Nie, nie chciałam obrazu, tylko całą... O. To jest jakiś średni obraz. To on sobie może gdzieś tutaj wisieć. A przełożymy... Gdzie jest ten obraz, który wzbudzał pewność siebie? Bo tutaj na dworze był jakiś, nie? Co się z nim stało? O. Ciekawe. No dobra, to co zostawimy? Czekajcie.
No dobra. Okej. No to nam chyba teraz pasuje. Da się tę cegłę zmienić? Da się, to dobrze. To dobrze. A da się ją w ogóle? O. To chyba nawet lepiej. Chociaż te schody jakoś tak mi nie pasują. A takie zwykłe czarne może lepsze będą, co? Ej, albo jakąś taką... Tylko to takie bardziej modern będzie, nie? Nie. Coś z drewnem musiałoby być. Może... O. Dobra, i teraz zmienimy na brązowe z powrotem. Może jakieś takie... O. No dobra, teraz jest okej. Czyli tak. Tu będzie sobie urzędował Adam. W sumie możemy tak pod ukosem dać. Te obrazy mi się tutaj średnio podobają. Ale może jak Adam coś fajnego namaluje, to po prostu tutaj powiesimy. No i właśnie, zostawiamy tę ściankę czy nie? Ja myślę, że ona na razie może zostać tymczasowo, żeby oddzielić tak jakby, wiecie... Czekajcie, jakoś to się powiększało, nie? Alt. Czymś? Nie, jak to się robiło? Jakimś przyciskiem, kurczę, blaszka. Dobra, muszę to sprawdzić. Dobra, mam, okej. O nie, teraz nie mogę. Aha, bo przez schody. Kurczę, ten dywan tak nie za bardzo tutaj pasuje, co nie? No dobra, na razie niech zostanie, niech stracę. <laughs> Zobaczymy. Zabieramy się teraz za pokoje, bo w końcu nie zdążymy tego zrobić. Dobra. Tu będzie taki może mały przedpokoik. Większy chyba nie jest potrzebny. Tu może być mały balkonik. A tu zrobimy dwa pokoje. No fajnie jakby były w sumie w miarę jednakowe. Ale trochę chyba większe muszą być, co?
No i teraz... No dobra, ten musi mieć tutaj niestety ubytek. Chyba tak to było, nie? O. No, nie ma źle, ale to drzewo mnie teraz tutaj denerwuje. Że te liście tak wchodzą, no nie. Już by to ogarnęli, nie? Że jak jest kolizja ze ścianą, no to że te liście nie przełażą przez nie. No. Dobra, a co z tym? O, no dobra. Trochę będą krzywo, ale dobra, niech stracę. I co? Teraz możemy sobie to poszerzyć. A tu zrobimy taki mini, mini, ciut, ciut balkonik. Czekajcie, z czego? Aha, bo tego się tutaj teraz nie da? Nie, da się. Okej. Jakoś nie wiem, nie umiem budować w tych Simsach. Są takie... No nie wiem. Może przez to, że też tak za bardzo nie grałam dużo w Simsy, właśnie w czwórkę. Tylko bardziej w te poprzednie części. I teraz taka jestem jakoś, nie wiem, ciężko mi się nauczyć. <laughs> Dobra, czy da się jakoś automatycznie zrobić ten dach, czy nie? Dobra, zrobimy to normalnie. Tylko tu coś będę musiała wydziwiać. Tak mi się wydaje. Ej, czemu to znikło? Czy mi się wydaje, że znikło, a nie znikło? O dobra, nie znikło. Okej. Ale patrzcie, jest progres, bo pamiętałam o dachu, żeby go zrobić od razu, co nie? A tak to zawsze przypominam sobie na końcu odcinka albo 3 odcinki później. Dobrze. To możemy sobie trochę o... No dobra, to może nie będzie wyglądało źle, ale co mam zrobić z tym? <laughs> Nie mam pojęcia. Generalnie powinno być chyba coś takiego. O. Takie coś. I teraz druga część powinna być tutaj. Takie coś. No, dalej. Niżej. No dobra, tylko to musimy teraz... O. Ale to się brzydko łączy. W sensie w ogóle się nie łączy.
No dobra, a jak... Okej. No dobra, to możemy zrobić takie coś. Kurde, nie no, żadnie to wygląda strasznie. Dlaczego to tak wygląda? Dlaczego to się nie łączy? I to skróciłam. I to na przykład też skrócę. I czekajcie. Teraz to odwrócę. Okej, przeciągnę tak. I tak. No nie da się tego połączyć. Jak oni to tak zrobili brzydko? No nie. I cały plan misterny przepadł. <laughs> No i jak ja mam ten dach zrobić? Dobra, to ja się tu pobawię i zaraz do was wracam. Dobra, udało mi się zrobić coś tego typu. Myślę, że nawet nie jest aż tak najgorzej. No, zobaczymy z czasem, chociaż na dach to w sumie się jakoś za specjalnie nie patrzy. Dobra, i co ja chciałam? Na pewno chciałam skopiować te drzwi, bo tutaj właśnie jeden będzie miał balkon z tej strony, a ten drugi będzie miał taki mniejszy balkonik. Ale chyba to nie przeszkadza, bo pewnie i tak z nich nie będą korzystać. Także no jeśli o to chodzi, to nie ma problemu. Tylko wiecie, co mnie denerwuje? Jedna rzecz. Że to powinno być chyba trochę... Czekajcie, i jak ja to mogę przesunąć? W tę stronę, co nie? Tylko to by znaczyło, że tutaj chyba muszę zrobić to samo. Czekajcie, piętro niżej. No, teoretycznie nie byłoby chyba źle. Tak mi się wydaje. I wtedy ten daszek byśmy troszkę spłaszczyli, a ten przesunęli. O! I teraz jest tak ładniej, nie? A te drzwiczki sobie porównamy? Jakie ściany? Czy tam jest jakaś ściana? A no jest ściana. Okej. To może ją przesuniemy tak. O, i to będzie teraz równo. A to damy tak. O, i teraz będzie idealnie. Tylko jeszcze... O, w ten sposób. No i dobra, myślę, że już to mamy.
Kolory na razie zrobimy wszędzie takie same. I jeszcze podłogę chciałam zaciągnąć, żeby już była też, o, taka. I teraz powiedzcie mi, ta barierka. Aha. Tylko z tymi drzwiami będzie ciasno, nie? Znowu. O nie. O nie, o nie. Tak, jedne drzwi będą musiały być w górę. Gdzieś tutaj. I co, drugie tutaj? Tak strasznie ciasno, nie? Tym bardziej, że tu będzie barierka. Ale zobaczmy, zobaczmy. Może akurat nie będzie to aż takie złe. Ja się nigdy nie umiem połapać w tych barierkach. Czy to będzie coś tego typu? Chyba tak. No i to jakby było tak. No nie da się tutaj, właśnie schody musiałyby zniknąć. No dobra, czyli chyba one jednak nie będą mogły być takie zakręcone. Czekajcie. Jak ja je mam teraz odkręcić? Dobra. Halo, kręcimy. Okej. Dobra, i teraz też nie mogę złapać. To tu. A to tu. Ale ja nie lubię, jak w te ściany tak wchodzą te rzeczy. W sensie te różne... Wiecie, o co chodzi. No dobra, chyba nie będzie... Jeju, co ja tu klikam? Chyba nie będzie najgorzej. Jak to sobie teraz przeciągniemy tu, a ta barierka zniknie i ją po prostu zaokrąglimy tak, a tu wstawimy jakiegoś kwiatka, to chyba będzie dobrze, nie? Nie będzie takiej ciasnoty. No, chyba będzie ok. Dobra, więc tak zostawiamy. I co teraz? Teraz chłopakom przydałoby się jakieś łóżka wstawić. Chyba polecimy tak, że zrobimy im takie same, nie? Żeby nie... Poczekajcie, może najpierw te biurka, o, wstawimy. Żeby nie było, że jeden ma coś lepsze, drugi coś gorsze. O. A temu fajnie tutaj w ten kącik może się zmieści.
A może pod okno lepiej, a tam jakąś komodę albo coś wstawimy. O. No. Ej, a... Czy tutaj się zmieści łóżko? Okej, dobra, trochę poniosło mnie z rozmiarem tego pokoju. <laughs> Zrobił się trochę za mały, więc musimy go pociągnąć jakoś w tę stronę. I zobaczmy teraz, co tutaj się wydarzy z dachem. On będzie musiał być krótszy. To będzie musiało być jakoś tak. Czy one się tam jakoś połączą? Nie połączą się. W sumie bardzo kiepsko to by wszystko wyglądało. <laughs> Masakra. Co ja tu porobiłam? Jak do tego doszło? A może podwyższymy po prostu. O. No ale teraz z tym jest dramat. Co teraz? I co teraz? No te musiałyby chyba tak być. Coś tego typu. Tu nawet nie najgorzej wygląda. To możemy sobie pomalować na biało. Okej. I teraz... No, dobre pytanie, co teraz? <laughs> A czekajcie, a może ten zlikwidujemy, ten przeciągniemy tak. I jak tu dołożymy jeszcze jeden taki, to... O tak, jeszcze krzaki jakieś przeciągam. Dobra, wyszedł mi jakiś taki dziwaczny trochę, ale nie wiem, co tu mamy jeszcze więcej zrobić. Bo nic więcej mi się nie uda. Kurczę, to źle wygląda, bardzo źle wygląda. Chcielibyśmy może zrobić jeszcze... Czekajcie. Chyba ten. I tu go zrobić w ten sposób. Coś takiego. Ewentualnie trochę niżej, nie. Nie, on musi być tak wyżej. O, żeby się z tym połączył. No, chyba coś takiego. Dobra, to już zostawiam w ten sposób. No, nie wiem, czy to coś zmienia.
Coś tutaj się dzieje? Bo ja nie zauważam żadnej zmiany. No coś tam chyba się dzieje, dobra. I tutaj sobie jeszcze pomalujemy. A reszta musi zostać biała, jakby nie patrzeć. O, dobra, niech tak zostanie. Nie jest to najpiękniejsze, ale chociaż chłopaki będą mieli dużo miejsca. Dobra, nie wiem, ile tam czasu będzie na nagraniu, bo już trochę przy tym siedzę, ale jeszcze postaram się coś tutaj zrobić. I tak, czy zostajemy przy tych kolorach? Niebieski, czerwony? Chyba tak, bo ja w dalszym ciągu ich trochę nie odróżniam. Okej. Pieniążki papa. Co oni jeszcze potrzebują? Czy oni coś potrzebują? Chciałabym tak trochę, wiecie, oszczędniej. I w sumie nawet fajny ten dywan. Może jakby był ciut większy. Kurczę, tutaj tych kolorów nie ma za bardzo. No, takie średnie są te kolory. No dobra, temu damy ten. Tylko zmniejszymy. O. Może tak. Nie, no ten tak średnio tutaj. W ogóle się do niczego nie... Do niczego nie pasuje. A taki? Jak on wygląda? Muszę wszystko zmniejszać. No dobra. Niech będzie. Nie jest za piękny, ale niech będzie. I co? Damy im jeszcze te podłogi. Chyba te, co tutaj u rodziców są, nie? Górę. Okej. I ściany. Nie wiem, czy będziemy malować. Możemy zobaczyć. No, jedną ściankę taką. A taką bardziej granatową. Fajne by były jakieś tapety, ale no tutaj jest ubogo. Pewnie na dodatkach jest lepiej, ale no. Dobra, niech będzie. Jeszcze im pasują chyba w takim nastoletnim wieku takie kolorowe ściany. Coś jeszcze byśmy oświetlili im, nie? Jakąś lampką, chociaż jedną.
Czekajcie, coś wiszącego może. A jak tu mają w sypialni? A, tu mają... Okej, oni tu nie mają wiszących. Ale może... Może te? Czy to takie dziwne? Nie no, w sumie chyba mogłyby być. Damy im coś tutaj jeszcze przy biurku. Może coś takiego wiszącego? Tylko że no też wybór jest taki se. Dobra, niech będzie taka jak w kuchni. No, żeby coś tam widzieli. Dobra, i tu mają strasznie pusto, więc jakieś roślinki pewnie przydałoby się wstawić. Tak samo tutaj na przedpokoju. O, jakiegoś tam kwiatuszka. Tutaj też im wstawimy. Temu damy jakiegoś takiego... Czekajcie, to jest ten sam? Chyba tak. Okej, a da się tutaj zmienić... O, niech będzie. No dobra. Temu damy taki. Okej. I teraz musimy wstawić tak, jednemu... Tylko czekajcie, który grał? Ten jest... Okej, dobra. Już kojarzę. Ten jest komikiem, a ten gra. I pewność siebie. Kurczę, pewność siebie chyba bardziej temu się przyda, nie? Ej, a czemu tutaj się taka ściana zrobiła? Nie chciałam takiej. Dobra, i w sumie wiecie co? Chyba jakieś okna by im się <laughs> tutaj przydały. Bo mają jakoś tak ciemno. O. No i co? Ten nie może mieć większego okna, zdaje się, nie? Musiałby mieć chyba takie jak tu. Żeby ten dom jakoś z zewnątrz wyglądał. Aha, okej. <laughs> Na obrazie, a to damy go tu. Bo tak... No nie da się za bardzo gdzieś okna jeszcze tutaj wcisnąć. Dobra, i co? Możemy zrobić jeszcze te zasłony. Już wszędzie takie same, żeby było to... O nie. Będę musiała koda wpisać. Dobra, to zaraz to zrobię.
Tutaj może takie krótsze by się przydały. O, to są te? O tak. O. No i spoko. Myślę, że fajnie. Nawet nie najgorzej to wszystko wyszło. Teraz mają dużo miejsca. Mogą tutaj gości sprowadzać. Może takie coś, ale chyba jeszcze jedna by się... A może damy... Ach, nad drzwiami. O. No i dobra, tu mamy jeszcze jedną... A czekajcie, a czemu tutaj lustro jest? Czemu ono znowu zniknęło? Co jest? I krzesło zniknęło też jedno. O nie, muszę tego koda wpisać, no dobra. To co? Myślę, że pokoje są gotowe na razie, na ten moment. Wiadomo, że one nie są jakieś specjalnie wybitne, ale nie chcę też wydawać, wiecie, dużo kasy, bo musimy oszczędzać. No ale całość chyba nie wyszła najgorzej. Dobra, to na tyle dzisiaj w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał i widzimy się w następnym. Cześć!